Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy na taki temat, jak prawić kobietom szczere komplementy, które przede wszystkim będą skuteczne. Widzisz, bardzo wielu mężczyzn nie rozumie takiej rzeczy, że sam komplement, samo słodzenie to nie jest to, co imponuje dziewczynom i co też będzie dawać efekty. Przede wszystkim sobie trzeba zdać sprawę, że komplement działa wtedy, kiedy mówisz go czysto egoistycznie i stwierdzasz, że na przykład nogi dziewczyny Ci się podobają, jest tak naprawdę, po tobie to widać i dziewczyna faktycznie traktuje to jako autentyczny podryw. Co innego, kiedy podchodzisz i przy każdym podejściu mówisz, masz piękne oczy, ale się nie uśmiechasz, ale robisz z tego taką kalkę i cały czas powielasz ten wzorzec, używając komplementu. Wtedy to już się nie robi skuteczne z paru powodów. Po pierwsze, twój podryw robi się sztuczny, bo jeśli cały czas używasz tych samych słów, że ona jest piękna albo podobasz mi się, to ciebie to już w ogóle nie bawi. Ty już masz w ogóle gdzieś, czy nawet ona będzie zainteresowana, jak już któreś takie kolejne podejście klepiesz i to wszystko staje się nudne. Także zwróć uwagę na to, że powielanie tego samego tekstu przy podejściu, szczególnie komplementu, robi się nudne, ty się potem nie uśmiechasz i też kobieta traktuje to w taki sposób, że to wcale nie jest szczere, autentyczne i nie do końca wychodzi. I z tego sobie zawsze należy zdawać sprawę. Mam teraz szkolenie właśnie indywidualne, chłopak podchodzi do dziewczyn, wszystko wychodzi mu fajnie, stosuje moje teksty i za chwilę mówi dziewczynie, jesteś piękna. Za chwilę kolejny tekst, masz ładne nogi. I co się dzieje? Dziewczyny odchodzą, nie chcą z nim rozmawiać, bo komplement to nie jest to samo, co bezpośredni tekst na podryw i właśnie w tym filmie wytłumaczę Ci, o co chodzi. Widzisz, jest pewna różnica, kiedy mówisz dziewczynie, wow, jesteś świetna. I mówisz to tak bezkompromisowo dla siebie, masz taką zachciankę, a jest różnica, kiedy robisz z tego poświęcenie, poświęcasz swoją mowę ciała, ton głosu i ten ton głosu często wtedy jest taki wyższy nawet, przymilający. Cześć, fajna jesteś, tak? Bo tego komplementu, jeśli chcesz, żeby on był skuteczny, powinieneś używać w taki sposób, że mówisz go z pozycji siły, władzy, tak? Tego, że to ty ją wybrałeś. I ona wtedy dobrze reaguje, bo widzi faktycznie, że ty to mówisz tak dla siebie, żeby pokazać jej, że ją wybrałeś. Natomiast kiedy używasz komplementu w taki sposób, że chcesz, żeby ona dobrze zareagowała, chcesz się przymilić, praktycznie zawsze to nie działa i od razu dziewczyna wyczuwa, że jesteś tym miłym gościem, który nie ma nic innego do zaoferowania oprócz właśnie tego komplementu. I prawda jest taka, że z wyczuciem tego bezpośredniego tekstu, o którym tutaj mówimy, komplementu, będą używać często tylko już osoby, które są zaawansowane albo średnio zaawansowane, które podchodzą. Znacznie lepiej na początku starać się podchodzić i w ogóle rozmawiać z dziewczynami, nie komplementować tych dziewczyn. Na zasadzie cześć, fajnie stoisz, masz tutaj papierosa, żeby mi odpalić, jeśli palisz, tak? I możesz z dziewczyną normalnie rozmawiać, zapytać, co wie o Krakowie, czy cię oprowadzi. Właśnie znaleźć taki kontekst emocjonalny w rozmowie, humorystyczny, żeby podkręcić w niej te emocje.
I to zazwyczaj spowoduje, że ona bardziej będzie chciała się z tobą spotkać niż używanie właśnie komplementów. Bo ktoś wam naopowiadał, oczywiście ja też kiedyś byłem wielkim fanem szczerości, ale zawsze chodziło mi o to, żeby tego komplementu używać w taki sposób, żeby on był szczery, faktycznie, żeby wychodził z ciebie, a nie powielany w kolejnych podejściach. Ale ktoś wam naopowiadał, że mówienie dziewczynom, że ma piękne nogi czy oczy, to powoduje, że one chcą się spotykać. Myślę, że jest wręcz odwrotnie, bo jak za dużo komplementu, jest on przesłodzony, tym bardziej kobietę odpychasz. Oczywiście na ulicy może to być efekt zaskoczenia, ona może stanąć, być w szoku, dać ci numer, ale pamiętaj, że jest bardzo cienka granica, gdzie możesz przesłodzić ten komplement, tym bardziej jeśli jesteś osobą, która ma tendencję do tego, żeby być zbyt miłym przy dziewczynach. Więc jak już używasz tego komplementu, to raczej w sytuacjach, gdzie faktycznie ci się dziewczyna spodobała. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, staraj się w ten sposób cały czas nie zagadywać. Znajduj sobie inne teksty z kontekstu sytuacji. Podejdź do dziewczyny, powiedz, strasznie głośno tupiesz butami, będziemy musieli tutaj wezwać, wiesz, straż miejską, nie? Albo masz tak długie nogi, że zabrałbym cię na skocznię narciarską, tak? I się uśmiechasz. To będzie dawało lepsze efekty, bo one czegoś takiego jeszcze nie słyszały, to jest coś innego. Powodujesz też w niej zaciekawienie, tak? A jak ona słyszała już parę razy, mieszkając w dużym mieście, jesteś piękna, codziennie to słyszała dorastając od koleżanek, kolegów, no to myślisz, że to będzie na niej powodować jakieś super wrażenie. To jest też kwestia tego typu, że komplement jak już będzie działał, to będzie działał wtedy, kiedy podkreślasz znaczenie wyjątkowości tego, że podchodzisz do dziewczyny. Czyli jeśli powiesz dziewczynie, jesteś najpiękniejszą dziewczyną tutaj na tym mieście, masz najlepsze nogi na rynku, to wtedy te komplementy zawsze będą działać lepiej. Dlaczego? No bo to już nie jest takie pospolite, tak? Ten komplement nie jest taki pospolity, tylko pokazujesz kobiecie, że coś ci się w niej spodobało faktycznie i ona też to odbiera jako autentyczny podryw czy zaczepkę. Także jak już musisz stosować komplementy, to rób to w taki sposób, gdzie właśnie podkreślasz wyjątkowość dziewczyny. Czyli mówisz, że coś na temat jej nóg, że takie opalone nogi to powiem ci pierwszy raz w życiu widzę, ale są ok. Natomiast już dalej, jak nawet powiedziałeś ten pierwszy komplement, nigdy nie dawaj kolejnego przy podejściu, bo wtedy zawsze wychodzi z tego przesładzanie. I naprawdę, jak miałbym ci coś doradzić, jako osoba, która ma ci tu pomóc, która pomaga facetom też poznawać dziewczyny, mieć kobiety, to na początku wyzbądź się tych komplementów. Możesz to robić od czasu do czasu, jak ci się faktycznie jakaś dziewczyna spodoba, ale staraj się rozmawiać z dziewczynami w taki sposób, że się dobrze bawisz, że zagadujesz humorystycznie, dosiadasz się do dziewczyny w autobusie, uśmiechasz się, mówisz do twarzy ci z tą maseczką, oczywiście zachowując bezpieczną odległość, żeby nie było.
I widzisz, i takie teksty będą powodować, że one się będą śmiały, tak? Bo to jest coś naturalnego. Natomiast powielanie, tak jak mówię, cały czas tego samego tekstu przede wszystkim prowadzi do tego, że ty się wypalasz, ty jesteś znudzony już tym podrywem, bo myślisz sobie, znowu trzeba podejść, znowu trzeba jej powiedzieć, że ma fajne nogi. A tak to jak ty się z tego śmiejesz i, i to po tobie widać, to też twój stan emocjonalny jest inny, masz z tego dużo większą zabawę, a więc też motywację do poznawania kobiet. To ci właśnie polecam, zamiast trzymać się sztucznych tekstów. I pamiętaj, tak naprawdę nie liczy się to, jak rozpoczniesz rozmowę z dziewczyną. Liczy się to, jak tą rozmowę poprowadzisz, co jej potem powiesz, jak to się skończy. I można nawet zaczynać te rozmowy w taki sposób, że pytasz się dziewczyny, jak dojechać, nie wiem, na Krowodrzą Górkę w Krakowie. Ona ci odpowiada, odpowiada, a ty nagle jej wtedy mówisz, wiesz co, podoba mi się, jak tłumaczysz, zostań moją przewodniczką. I widzisz, i to już jest coś takiego, co będzie zawsze powodować lepsze emocje, jest bardziej oryginalne. I oczywiście kobiety też będą na ciebie patrzeć zupełnie inaczej, będą cię potem same komplementować, jaki ty to jesteś cudowny, jakie ty to masz teksty, jaki jesteś pewny siebie. Poprzez to, że właśnie robisz to w oryginalny sposób. Natomiast błędem jest klepanie komplementu dla komplementu, bo zobacz, dla kobiety to nic nie oznacza. Często, że ty jej mówisz, o, jesteś piękna, ładnie wyglądasz, aha, spoko. Dużo kobiet tak mówi, nawet z zażenowaniem, zauważyłem w większych miastach już na ulicy, bo one są do tego przyzwyczajone. Co innego dziewczyna w małej Polanie Dolnej czy, czy Mszanie Dolnej, ona może być ciekawa, bo jej się to nie zdarza, ale w dużym mieście no nie jest to najlepszy tekst na podryw, tak? Lepiej jednak pośrednio zaczynać. Oczywiście zawsze się będą kobiety zdarzać, którym powiesz, że jest fajna i będą się śmiać, natomiast y, najłatwiej się nauczyć też tego podrywu, tej emocjonalnej rozmowy, kiedy nie zaczynasz od komplementu. Dlaczego? Bo jak to ci wchodzi w nawyk, to kiedy kobieta też potem ci mówi, że nie ma czasu, czy że ma chłopaka, to dalej ją komplementujesz. Taki też jest schemat. Zauważyłem to na szkoleniach, jak facetom coś nie wychodzi i nie mają tekstu, brakuje im jakiegoś słowa, to zamiast skomentować coś w zachowaniu dziewczyny, to oni od razu sypią komplement. I na zasadzie, ale jesteś piękna, tak, jak nie wiedzą co powiedzieć. I to tak naprawdę przesładza całą rozmowę. Ona potem nie chce z tobą rozmawiać. Także zwróć na to uwagę. Nie jest ważne to, żebyś jej słodził. Bardziej istotne jest to, żebyś ty pokazywał, jak już używasz takich tekstów, że to ty ją wybrałeś, masz fajne nogi, masz super nogi, przez ciebie nie będę mógł dzisiaj zasnąć, śmiejesz się. Tak, wtedy to ma sens. Jak to mówisz tak czysto egoistycznie dla siebie, żeby się pośmiać, poprawić sobie humor, ale jak ty to mówisz dla niej, poświęcasz swój stan psychiczny po to, żeby ona cię zaakceptowała, żeby jej powiedzieć, że ma ładną buzię, oczy, to nie będzie działać. Ona automatycznie wyczuje, że ty jesteś facetem, który się przymila i to jest jeszcze gorsze niż tak naprawdę samo powiedzenie czegoś słodkiego dziewczynie, tak jak ci mówię. Przemyśl to, co powiedziałem i używaj tekstów z kontekstu sytuacji. Nawet na zasadzie przechodziłaś koło mnie i zauważyłem, że się uśmiechasz, tak?
Nieważne, że ona się nie uśmiecha, nieważne, że nawet na ciebie nie spojrzała. Często będzie się śmiała, tak? Bo czegoś takiego nie usłyszała. To pokazuje twoją pewność siebie. Tak samo teksty na zasadzie, wiesz co, przechodziłaś koło mnie i widziałem, że mi machałaś, tak? Zapraszałaś mnie na kawę. No w sumie się nie dziwię, taki fajny chłopak stoi, no wiesz, gratulacje, gratulacje. Widzisz? Coś takiego. W ten sposób komunikujesz pewność siebie, wysokie poczucie własnej wartości. I to się kobietom bardzo podoba. Natomiast podlizywanie się, to już się nawet nie muszę kończyć, sam wiesz, jak jest. Także naprawdę, jak ktoś z swoich kolegów sobie też z tym nie radzi, ma problemy, przesładza, wierzy w komplementy, podeślij mu koniecznie ten film, bo naprawdę nie ma to sensu. Tyle w tym materiale, a ja przypominam, że do jutra do północy możesz się zapisać na moje szkolenie jednodniowe praktyczne uwodzenia w Krakowie, gdzie pokażę Ci, jak rozmawiać z kobietami na ulicy, jak się umawiać, co im mówić, jak brać od nich numery. Także bardzo wartościowe szkolenie, teraz trzydzieści procent taniej, do jutra do północy. Skorzystaj, jak chcesz mieć dziewczynę. Taka promocja w tym roku się nie powtórzy. Możesz przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda, przełamać się, nauczyć się tej rozmowy. Zobaczysz wszystko krok po kroku, jak to wygląda w praktyce. Zawsze poprzez praktykę nauczysz się najwięcej. Dlatego jak jesteś zdecydowany, to zapraszam tutaj na stronę. Wejdź sobie kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja, wykup szkolenie, termin do wyboru w Krakowie. Oczywiście w cenie szkolenia nie ma tutaj Twojego pobytu w Krakowie, więc możesz sobie po prostu przyjechać tam samochodem, pociągiem na jeden dzień. Wyżywienia też szkolenie nie obejmuje, to jest cena za samo szkolenie. No ale myślę, że to jest tak śmieszna cena w stosunku do tego, co dostajesz, tak? Bo to jest tak naprawdę zmiana życia, podejścia do kobiet, nauka tego, jak być atrakcyjnym i czysta praktyka. A praktyka, wiadomo, daje najlepsze efekty, także jak szkolenie Cię interesuje, wpadaj do Krakowa, opłać tutaj szybko do jutra do północy, bo jutro po północy tą stronę kasuję i szkolenie znowu będzie kosztować tyle, co kosztuje. No i napisz do mnie na maila potem, żeby się umówić na konkretny termin, który Ci pasuje. Wykupując szkolenie, bo też się o to pytaliście, masz bezwarunkowo do niego dostęp, tak? Czyli jak wykupisz dzisiaj, to możesz nawet skorzystać za rok. Mi to jest wszystko jedno. Ważne, żebyś teraz szybko podjął decyzję. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!